Cześć, jeszcze jedna dogrywka. Tym razem kwestia, kto żąda wyjaśnień, nie wierzy prawdziwie. Też to zapisałem. Nie jestem teraz pewien, czy to jest moje, czy to jest zapożyczone, więc tutaj bardziej istotna jest idea tego zdania. Kto żąda wyjaśnień, nie wierzy prawdziwie. A no dokładnie tak jest, moi drodzy. Nie wiem, czy też podzielacie to zdanie, tą opinię, bo ja jak najbardziej tak. Często jest tak, że w rozmowach, w mailach, no w rozmowach już coraz mniej, ale jeszcze w mailach się zdarza, że najpierw osoby potrzebują zrozumieć, potestować, sprawdzić, a dopiero ewentualnie będą budowały tutaj proces wiary. I tak samo w życiu prywatnym, tyczącym się prywatnych tam zadań, w obszarach, nie wiem, relacji, biznesów, zdrowia, czegokolwiek. No najpierw spróbuję, posmakuję, doświadczę, a później będę wierzył, że to działa, że te techniki działają, że te narzędzia są skuteczne, że te podejście jest właściwe. A no moi drodzy, w małym stopniu tak to działa, niestety, bo niestety. Jednak najpierw tutaj kwestie wiary, tej wiary prawdziwej, a dopiero co przekłada się to na materię i urzeczywistnia się to nam w materialnym planie. Więc często jest tak, że mamy jakieś tam zadania zawodowe, chcemy lepszą pracę, inną pracę, cokolwiek w tym zakresie osiągnąć, no ale ja nie wierzę, że się da, że mogę. No i problem. No i panie, powiedz, jak żyć, gdzie mam iść, co mam zrobić i ja tam wtedy pójdę i będzie pięknie. I to najlepiej, żeby to zrobić od ręki teraz. No tak to nie działa, bo najpierw trzeba przepracować tą wewnętrzną pracę, odbyć te wewnętrzne zadania, a dopiero w mniejszym bądź większym stopniu, z większą bądź mniejszą skutecznością ta rzeczywistość się będzie układać, energia będzie się układać, a to przekładać się będzie na rzeczywistość, na materię i będziemy to widzieć, czuć, doświadczać. Więc najlepiej najpierw poukładać sobie wszystko w serduszku, później w rozumie, pozwolić temu płynąć, poukładać się tam na górze. Sami nie jesteśmy, więc tam zawsze ktoś nam z miłą chęcią pomoże, więc warto być im na tyle przydatnym, użytecznym, pomocnym, aby zasilać to chociażby pozytywnie, chociażby z wiarą. Tutaj kwestie materialne, praca, itp., itd., nasze prywatne działania, zadania takie czysto materialne, no to wiadomo, że trzeba realizować, ale to chyba już są miliony książek, nagrań i tutaj pomysłów, co, jak i dlaczego warto robić. Natomiast ja tutaj tak z tej innej perspektywy chciałem sobie spoglądać, no bo tutaj bardzo ciekawa myśl mi się zapisała, więc chciałem ją powiedzieć, że no najpierw wyjaśnienia, potwierdzenia, a później ja będę wierzył, no nie zadziała. <laughs> No tak trochę słabo to widzę, więc to ja najpierw wierzę, ufam, a dopiero jadę z koksem tutaj w materii. I myślę, że ta kolejność jest lepsza, bardziej prawdziwa. Mi wielokrotnie w życiu już pomogła. Naprawdę wiele, wiele razy byłem w tak wielkim czarnym lesie, w różnych dowolnych tutaj aspektach relacji, biznesów, zdrowia, że to nie pojmiesz rozumem, jak z tego wyjść i czy się da, no jednak się da. I to już niejednokrotnie mogłem doświadczyć, więc jak mi się z tych różnych dziwnych rzeczy udało powychodzić, podoświadczać, to nie widzę tutaj przeciwwskazań, żeby no, tobie w tych twoich zadaniach mogło się poukładać, aby były realne, takie materialne możliwości, perspektywy, żeby to coś zrozumieć, doświadczyć, dokonać. Więc naprawdę można to tak w ciemno zawierzyć, że się da, że to jest możliwe, no bo jest małe prawdopodobieństwo, że przychodzimy z problemem, który tylko pierwszy raz w historii świata tyczy się mnie i koniec. To ja już jestem, no, ja już tego nie zrobię, bo to jest jedyny problem, ja mam najgorzej. No nie do końca tak jest. Często jest tak, że te nasze problemy na teraz są mega nie do przejścia, ale tylko dla nas na teraz. Więc warto mieć gdzieś to z tyłu głowy. Nie poddawać się, iść za swoim, ale <laughs> no ale tutaj naprawdę, kto żąda wyjaśnień, nie wierzy prawdziwie, no to jest ewidentnie, ja to gdzieś wkleiłem, może to wymyśliłem sam, ale to takie nawet, ja tak ładnie nie umiem pisać, więc myślę, że ja to przekleiłem skądś. No ale to było bardzo fajne. I teraz cóż, a druga taka myśl to chyba też przeklejona. Wszyscy jesteśmy jak ślepcy, nic nie widzimy, póki nie dostąpimy światłości. No to są bardzo, bardzo pokrewne tematy. I ja to zapisałem, ponieważ bardzo często jest tak, że ja jestem zaprzęgany do jakichś działań. Często odpłatnie, niekiedy nie, ale takich, wiecie, czysto materialnych. Jarek albo panie, weź pan powiedz, co mam zrobić, jak pan powie, to ja pójdę, bo będzie piękne. Niech tutaj dostąpi światłość i zaraz zrobimy. No właśnie, to też <laughs> niekiedy no nie ta strona, nie ten sposób, chociażby nie ta kolejność przede wszystkim. Nie, no bo jednak ta światłość jest zawsze, wszędzie, ale my jako ludzie, jako człowiek, no jesteśmy jak ślepcy, nic nie widzimy, póki nie dostąpimy światłości. No i nie chcę być inaczej, ale tak to działa, bo tak naprawdę ta cała światłość jest w nas samych i wszystko, co możemy, wszystko to fajne, sympatyczne, miłe, co możemy doświadczyć, to jest w nas, jest to do uruchomienia na pstryk, więc wystarczy się do tego, nie wiem, dostroić, nie wiem, czy to jest odpowiednie słowo, ale no chyba tak, tak jak fale radiowe ustawiamy, to tak powiedzmy, że tutaj można się ustawić na to dostąpienie światłości i jeżeli się przestawiamy na dostąpienie światłości, no to w niej jesteśmy i sobie wtedy żyjemy, funkcjonujemy i rozwiązujemy zadania życia codziennego w tej naszej materii. Więc my jako ludzie często o tym zapominamy. Ja też o tym zapominam, bo się niekiedy dam wciągnąć w jakieś tam różne dziwne zagrywki i później kombinuję <laughs> i się zastanawiam, co to zrobić, jak z tym sobie poradzić. A to właśnie, że dajemy się wciągnąć wtedy jako ludzie w ten, wiecie, bieg, taki bieg, pokusy, takie energie życia codziennego materii, a to niekiedy odwodzi nas od celów, od dostąpienia światłości, więc warto to wziąć pod uwagę. I też za mną chodzi często takie pojęcie, że my biegniemy w tej materii. <clears throat> Tak, biegniemy, biegniemy, no i nie wiadomo, gdzie start, gdzie meta, po prostu biegniesz. Po prostu biegniesz. I to ten bieg taki nieznane, <laughs> z nieznanego punktu startu, z nieokreśloną metą, no w dużym stopniu naprawdę nie rozwija. To tak człowiek biegnie za pieniądzem, za ambicjami, za tam jakimiś marzeniami, kolejnymi celami, biznesami, relacjami, za jakimiś tam, no nie wiem, jeszcze obszaru zdrowia nie przytoczyłem, więc można biec za kolejnym tam jakimś wymyślnym, nie wiem, urządzeniem, ćwiczeniem, jakąś tam ideą zdrowotną. No i tak sobie biegniemy, biegniemy, jak ten ślepiec. No i cóż, i tak naprawdę życie przemija, no bo tutaj mamy tych ziemskich lat kilka, no i one mijają niektórym szybciej, niektórym dłużej. No i cóż, i nie wiadomo, jak to po materialnemu z kontekstu rozumu określić, czy to się da, czy to się nie da, czy ja dobiegłem, czy nie dobiegłem, czy to było sens, czy tego sensu nie było. No tak to właśnie jest, jeśli biegniemy jak ten ślepiec, nie widząc dostąpienia światłości. No było mega fajne pojęcie i musiałem sobie je tu wkleić, przekleić. Nie wiem od kogo, ale myślę, że to ktoś bardzo dawno temu napisał. <laughs> A ja gdzieś to tutaj wychwyciłem. No i to było takie bardzo fajne, te dwa zagadnienia, więc wszystkiego dobrego, dziękuję serdecznie i tyle. Do usłyszenia, do następnego wideo. Cześć!